3, 2, 1, start. 200. Prawy dno krótki. Przechodzi prawy 5 plus, lekki zacisk. Do lewy dno krótki. 150 prostować lewą, szczyt lewą. I 150. Lewe dno przez szczyt śmiało. 150. Lewy dno krótki, 100. I prawy 4 przez szczyt średni. Prawy 4 przez szczyt średni. Do lewy dno. Przechodzi. Prawy 5. Przechodzi za szczytem. Lewy 4 średni. Lewy 4 średni. Przechodzi. Prawy 5 plus średni. Do lewy 5 średni zacisk do 4. Do lewy 5 średni zacisk do 4. Do za szczytem zacisk do 4. Za szczytem prawy 4. Przechodzi lewy 5 plus, może dno.
No klej, nie? Na razie.
Przyhamuj przed szczytem, zanim prawy 4 minus, profil długi nie ciąć. Do lewy dno. 200 prostować prawą.
Kurwa.
Lewy dno przez szczyt, śmiało wypuść. Przechodzi lewy dno, śmiało wypuść. I hamowanie przed szczytem lewą i szykana od prawej. Lewy 3 ciasny z drogi, 70, prawy 3. Nie ciąć, krótki, ciasny, nie wypuść słup, to uważaj. 100. Szczyt śmiało. Przechodzi w prawy 5 z hamowaniem do prawy nawrót 2. Ciąć za balą. 140.
Ja pierdolę.
Lewy 3 minus na główną, szeroko przyciąć. Przechodzi prawy dno. Do lewy dno przez szczyt. 230 lewą. Prawy dno bardzo długi. Zacisk. Do lewy 5 plus do szczytu. Do prawy dno. Do lewy 5 plus krótki, trzymaj lewą. I 150 przyhamuj przed prawy krótki, 60 i lewy 4 minus średni. Lewy 4 minus średni. Do prawy dno. Przechodzi przy przystanku prawy 5 minus przez szczyt. 100. Lewy dno średni. Masz.
Oj.
O. 200 prostować.
Aj, będzie kurwa.
Lewy 5 przez szczyt. Otwiera do szczytu lewą.
Aj, aj.
To będziesz miał mazie. I 150. I od szczytu prawy 6. Dno droga myli średni. 150.
W śladzie jest okej, jak wjedziesz poza ślad.
Ok. Za szczytem 60, lewy 5 plus.
Powtórz.
Lewy 5 plus. Przechodzi w przyhamuj i za szczytem prawy 4 minus średni. Prawy 4 minus średni.
Tu zaciśnie do lewy dno. Średni otwiera. 150 prostować przy sierżancie. Prawy 5 krótki. Do lewy dno przez szczyt, nie ciąć przepust. I 200 prostować prawą. I szczyt lewą. I 200 hamowanie niewidoczny. Prawy 3 minus przy tablicy wąskie. Może być niskie hamowanie. Prawy 3 minus. 100. Prawy dno przyciąć. 200. Szczyt śmiało. 200. Tu zaczną się mazie.
Dobrze.
Prawy dno krótki przez szczyt drzewa i 230 prostować. Lewy 5 plus. Przechodzi prawy 5 krótki z hamowaniem i błoto. Prawy 5 krótki z hamowaniem błoto. Lewy 3. Średni zacisk. Do 20. Prawy 3 minus ciasny. Tu uważaj. Przechodzi. Prawy dno. 200. Hamowanie przed lewy 4 krótki, 30, lewy 2 plus, nie ciąć. Lewy 2 plus, nie ciąć. 120, prawy 3 plus, przytul. 150, prawy 5 minus do szczytu i 250 prostować. Prawy 3 plus, prawy 3 plus i 80. Przyhamuj przed prawy krótki i 40, lewy 2 plus, nie ciąć ciasny, to uważaj, lewy 2 plus. I teraz dojeżdżamy do tego miejsca. 200, hamowanie, prawy 5 i przyhamuj 80, lewy prawy 3, oba krótkie ciasne, to będą błota.
To jest to miejsce, dobra. Dobrze.
Lewy prawy 3, oba krótkie. 70. Lewy 5, bardzo krótki i przyhamuj 70, lewy 3 plus, średni otwiera, tu też błoto. Tutaj jest błoto. 80, prawy 3 krótki. Prawy 3 do lewy dno.